Świat habsburski to naprawdę bardzo ciekawy świat. Tutaj taką mapkę przygotowałem na temat Triestu. Fantastyczne miasto, przedziwne miasto nad Morzem Adriatyckim, u północy wschodnich krańców Italii, na pograniczu z krainami południowo-słowiańskimi. Właśnie usadowione jest takie włoskie miasteczko Triest. No i przez długie dekady dwóch ubiegłych stuleci postanowiło ono wraz z przyległymi terenami, stanowiło one tak naprawdę jeden z najbardziej zapalnych miejsc w Europie, o które w sumie walczono, bo w najdalszym północno-wschodnim kącie Włoch, nad Golfo di Trieste, najbardziej ku północy wysuniętą morską zatoką górnego Adriatyku, odnogą Golfo di Venezia, rozłożyło się właśnie to miasto Triest. Jest ono usytuowane w bezpośrednim otoczeniu granicy ze Słowenią, blisko krańca rozciągającego się od Baia di Panzano po Baia di Muggia, no długości jakieś 30-40 km i szerokości ledwie 5 do 10 km. No to jest taki kształt korytarza, w którym to miasto się w sumie znajduje. Jest ono oczywiście wciśnięte w zatokę swojego imienia, a leży tuż na południe i na wschód od terytorium słoweńskiego. Nadto w dalszej odległości około 30 km to znajduje się już Chorwacja, natomiast na północy schodzi ku Adriatykowi, no i potężny świat niemiecki na tym odcinku historycznie, kulturowo reprezentujący Austrię. Za sprawą w ogóle tej lokalizacji, czyli na styku obszarów zajmowanych głównie przez Latynów i Słowian, miasto Triest w dobie nacjonalizmu w XIX i XX wieku nieprzerwanie stanowiło takie ognisko zapalne Europy jako taki punkt styczny, bo można by jakoś brać tutaj właśnie dywagować, ale tam wszyscy o to miasto się bili, bo przez ponad pół tysiąca lat, czyli od 1382 roku po 1918 rok, Triest należał do Austrii. No i w okresie jej podwójnej monarchii, będąc stolicą przedlitawskiego pobrzeża, miasto naznaczone jest więc pewnym takim specyficznym piętnem środkowoeuropejskim, wspólnym dla całej przestrzeni, szczerze mówiąc, posthabsburskiej. No, ale pomimo tego faktu czuć tam wyraźnie włoski klimat. No i w czasach przedhistorycznych okolice te w ogóle zasiedlone były prawdopodobnie przez plemiona iliryjskie epoki przedrzymskiej Sięga także w ogóle nazwa samego miasta. Pierwotnie w wersji Tergeste, przypuszczalnie ta nazwa pochodziła od bazy oznaczającej targowisko. No, alternatywna teoria chce oczywiście wywodzić, że od trzech bitew, jakie mieli tam rzekomo stoczyć rzymscy legioniści do opanowania tych ziem i z tego się właśnie wzięła ta nazwa. Dokonana przez Rzymian zbrojna w ogóle konkwista oraz założenie przez nich po przeciwnej stronie Zatoki Triesteńskiej miasta Aquileia w roku 181 przed naszą erą zainicjowało taki proces w sumie romanizacji tych obszarów. No i ta kolonizacja Tergeste albo Tergesterum nastąpiła gdzieś w połowie I wieku przed Chrystusem. Antyczne miasto rozwinęło się wokół lekko górującego wzgórza San Giusto. W dobie imperialnej było już istotnym dla tej połaci państwa portem morskim, połączonym z takimi handlowymi marszrutami biegnącymi wzdłuż wybrzeża Adriatyckiego przez te Alpy Julijskie. No, końcem XIII wieku biskupi formalnie zrzekli się swych ostatnich prerogatyw nad miastem, przekazali więc władzę lokalnej społeczności, czym oczywiście Triest dołączył do grona średniowiecznych włoskich komun miejskich. No, cały ten długotrwały konflikt z agresywną, najjaśniejszą, dodatkowo wzmocnioną po Guerra di Cicoca w latach 1378-1381 doprowadził jednak do takiego dobrowolnego oddania się Triestu, wciśniętego troszeczkę pomiędzy domeny weneckie pod protekcję Leopolda III Habsburga, księcia Austrii, Styrii, Karyntii oraz sąsiedniej krainy. Oczywiście kraina miała jeszcze zachowaną troszeczkę autonomię aż do XVII wieku, no ale cała ta sytuacja nastąpiła 30 września 1382 roku na zamku w styryjskim Gracu. No ta data jest naprawdę niezwykle ważna dla dziejów miasta, odtąd bowiem miasto to było związane już z Europą Środkową, ponieważ stało się częścią Austrii. W kolejnych dekadach w ogóle dochodziło rzecz jasna do wielu konfliktów, których uczestnikami była strona cesarska, lokalni feudałowie, czy też nawet Wenecjanie. No i w tym zakresie warto też wspomnieć o wielu walkach wewnętrznych w latach 1467, 1469, a także o zajęciu samego miasta przez Wenecjan w latach 1508-1509. Oczywiście Austriacy jednak sukcesywnie umacniali swoją pozycję, zwolna, aż wyraźnie przekształcając ten protektorat w rzeczywistą posiadłość. No i ranga Triestu w monarchii habsburskiej wydatnie wzrosła wraz z nadaniem mu przez Karola VI Habsburga praw wolnego portu w 1719 roku.
Ten status ten Triest utrzymał w ogóle utrzymał do 1891 roku. Rozwojowi miasta jako jedynego dużego takiego austriackiego portu morskiego, poza tymi oczywiście w Niderlandach austriackich, w Belgii, przejściowo posiadanych przez Habsburgów w latach 1714-1795, czynnie sprzyjali dwaj wielcy następcy Karola ostatniego Habsburga w linii prostej, czyli Maria Teresa Habsburg, niekiedy zwana nawet matką Triestu, bo tak ją nazywano, jak i również Józef II Habsburg. No i pod rządami tych oświeconych właśnie władców absolutystycznych w ramach planowanego zagospodarowania przestrzeni miejskiej powstały w XVIII wieku nowe kwartały miejskie na zachód i wschód od Piazza San Pietro, Piazza Grande, no oczywiście to większe Borgo Teresiano nad Canal Grande i mniejsze Borgo Giuseppino wokół Piazza Venezia. Na placu oczywiście stała tam statua arcyksięcia Maksymiliana Austriackiego aż do końca 2008 roku i ona stała przy parku, w takim parku, może nie przy parku, tylko w takim parku przy pałacu Miramar. No podobnie jak nieco wcześniej oczywiście niderlandzka Ostenda, tak i w drugiej połowie XVIII wieku Triest był miejscem, wokół którego skupiały się nieudane i krótkotrwałe austriackie inicjatywy kolonialne, stanowiące taki punkt wyjścia dla statków pływających pod banderą Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Tak na marginesie kiedyś miałem fajną okazję być na jednym z wykładów w Trieście. No to jeszcze jak prowadziłem firmę, ale oczywiście zachęcam wszystkich fanatyków, wielbicieli Habsburgów do odwiedzenia Triestu, bo jest to naprawdę fantastyczne, przepiękne miasto, warte zwiedzenia.